Jest.
Peter w akcji.
Adrian, kurwa, to ty tu powinieneś kopać.
To chyba przez te drzewka też było przerąbane. Nie tam się zagrzał już, wiesz? Stałem tam, żeby się wykurzyć. To by to robił, bo tu by za chwyty, tu by zapal, taki ten obiś robił, roleczkę, wiesz? I o takie rzeczy to pyk do góry, wiesz?
A to tego by podrywało. Ten by szedł, wiesz, do dołu i wracałoby tego później.
Trzeba by go zrobić podporę, muszę, bo temu robić podporę jakąś, wiesz? No trzeba by robić podporę, wiesz, jemu.
No.
Wyparcie jemu.
Podnośnik hydrauliczny.
Ty, bo nie ma podnośników tych też takie, wiesz, do, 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 wiesz, do jeszcze,
Dobra, wyrwiemy go już? O, tu jeszcze tylko ten kawałek dziabnę.
co mają, wiesz, w samochodach, wiesz. O ten podnośnik, bo pyk, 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 wiesz, to chodzi.
No, no, łatwo by było, nie?
No.
Peter, ciekawe co powie żona, jak kłada tu twojego zostawimy. Marne szanse, żeby wyjechać.
Ja mówię, co dwa tygodnie przyjedziemy.
Kupię nowego.
Co dwa tygodnie przyjedziemy, to wiesz.
Mm. Chyba hobby zmienisz, tak jak Kacper.
Co kurwa, na narty czy na co? Narty jest.
Na poduszkowca to nie.
A, na poduszkowce.
Kiedy narty, kiedy narty jedziesz?
Ty to byś może właśnie...
No pewnie w listopadzie.
W listopadzie? Gdzie?
Austria albo Włochy. Ja w Polsce nie jeżdżę w ogóle na nartach, bo nie ma sensu. Szkoda się wkurzać.
To mamy ostatni wypad w teren z Peterem.
Ty, a teraz łapać golino y, niżej.
O, teraz niżej złapać, właśnie.
To też, też trochę to da.
O kurde, ja tu mogę trochę ziemi do domu wywieźć.
I to torfowej, wiesz.
No, zobaczyłem tak Piotr.
Peter, nowe rękawiczki. Żona ci kupiła.
Daj tej kos kostki jeszcze. Panie, powiem grzecznie.
Nie pierdol.
Odjebaj się.
Kurwa, no. Pasku nie strasznie poszedł, wiesz.
Piotr, dawaj na tą niższą rurę.
No.
To powinno być dobrze.
To powinno go już szlafem do góry.
O kurwa, nie ma siły. Ja może całkiem mi się uda na dół, nie? Jeszcze się nie dostanę.
Wieczorem sobie jeszcze grzmotnie sobie, wiesz, żeby złapie siłę.
Szklankę mleka, nie?
I spać.
<laughs> I to ciepłego.
Dobra, ale to trzeba by było też podjechać tu bliżej go do góry próbować wyrwać.
I spać. To czekaj, ja może wezmę jeszcze przejadę.
<laughs>
Tomek, skocz na dupę.
Czekaj, to ja tu, żeby się filmowało.
Jeszcze kawałek. Dobra. Dobrze będzie. Ściągaj, ściągaj. Nie patrz na to, w całości kurwa. Ja pierdolę.
To folguję teraz.
Nie, nie, nie.
Ale zajebało mi się.
Akcja zakończona.
Ja pierdzielę.